Cześć, witam Cię serdecznie. Staliśmy się szkodlika, szkodnikami. Takie zdanie, taki tekst usłyszałem dzisiaj rano, kiedy jadąc na spotkanie uruchomiłem sobie e, nagranie audio, gdzie osoba, od której bardzo dużo energii dobrej czerpię, właśnie to zdanie powiedziała. I tak kilkanaście minut siedziałem, myślałem na ten temat i dokładnie tak jest. Staliśmy się szkodnikami. Zaczęliśmy zjadać swój własny ogon. Sami zobaczcie, ile mamy dóbr wokół siebie. Mamy piękną pogodę, mamy wiosnę, żyjemy w kraju, gdzie nie ma wojny. Mamy bliskich, rodzinę, mamy co jeść, mamy w co się ubrać. I cały czas jako ludzie staramy się widzieć coś, coś co jest nie tak. Patrzymy na drugich ludzi z zawiścią, zazdrością i nawet w dobie tego kryzysu, który w tym momencie jest, straszne jest to, że jeżeli którejś z branż idzie, jeżeli nie odczuwasz tego kryzysu aż tak tragicznie jak sąsiad, czy sąsiadka, czy twoja rodzina, to już jesteś na ustach wszystkich, że ty to masz szczęście, najprawdopodobniej coś robisz nie tak. Nie wszyscy sobie mogą pozwolić na to, żeby w dobie kryzysu sobie jakoś radzić. I tak patrzę na to wszystko, co się dzieje i mam wielką nadzieję, że dojdzie do was to, to co do mnie doszło, że nigdy nie zbudujemy cudownego swojego własnego życia i swoich bliskich, jeżeli będziemy cały czas karmili złą energię, karmili te ciemne moce, karmili tych wszystkich ludzi, którzy tą, którzy tą zawiścią, którzy tą złą zazdrością żyją, którzy najchętniej, żeby by, żebyś ty był, czy były, byli, bylibyście na ich poziomie, ścieli, ścieliby wam głowę, dlatego że nie może być tobie lepiej niż wszystkim innym. Ale przecież tak naprawdę to od nas zależy, co zrobimy w tym kryzysie. Część z was być może siedzi, albo z waszych bliskich, znajomych przed telewizorami, narzeka, patrzy, kto jest zarażony, patrzy na to, jak się nie da i na tym, jak się ludzie przepychają w Warszawie. A inna część z was bierze swoje życie w swoje ręce, szuka branż, miejsc, produktów, które w tym momencie mają wzięcie. Być może jest to czas, kiedy robi rewolucję w swoim życiu i przede wszystkim zaczyna budować swoją dobrą energię. Pamiętajcie, tam gdzie jest koncentracja, tam się buduje energia. Nie zbudujemy nic pięknego, cały czas szukając teorii spiskowych, cały czas zastanawiając się, jak jest bardzo do dupy. Proszę Cię bardzo, zobacz, jak wiele fantastycznych rzeczy masz wokół siebie, za co jesteśmy wdzięczni, za co możemy być wdzięczni. Jest tych, tych rzeczy jest naprawdę bardzo dużo i nie czekaj na lepsze jutro. I niektórzy mnie pytają, Michał, a według Ciebie kiedy to się skończy? A ja powiem wprost, oby nigdy. Oby to wszystko, że mamy wreszcie czas, że jesteśmy z bliskimi, że mamy możliwość się wyspania, pospania dłużej, zjedzenia na tarasie śniadania, wypicia kawy, kiedy być może jesteśmy w stanie nie śpieszyć się, docenić wszystko to, co mamy, oby to trwało jak najwięcej.
A to, że są zmiany, tak, one będą cały czas. I wiecie doskonale, że najczęściej, najbardziej będą płakali ci, którzy się nie przygotowali na to, że takie czasy mogą być. Im trzeba w jakiś sposób pomóc, ale nic na siłę, bo przecież oni muszą sobie sami chcieć pomóc. I chciałbym tym przesłaniem spowodować to, abyśmy naprawdę koncentrowali się na tym, co jest dobrego. Bo tylko tą największą energią, najwyższymi wibracjami jesteśmy w stanie zbudować przestrzeń wokół siebie. I niestety niektórych ludzi musisz odsunąć od siebie, dlatego że wszelkie tłumaczenia i wszelkie próby pracy z nimi nie przeniosą się na żaden dobry wynik. Są ludzie, którzy uwielbiają, uwielbiają obniżać swój poziom życia, żeby się nie czuli samotni tam, gdzie są, a jednocześnie nie chcą kompletnie nic zrobić, żeby to miejsce zmienić. Chciałbym Cię prosić o to, żebyś to nagranie, żebyście to nagranie wzięli do siebie, żebyście zobaczyli, jak fantastyczny czas mamy. I ja wiem, że są złe historie wokół nas. Ja wiem, że ludzie tracą pracę. Ja wiem, że bywają negatywne momenty w naszym życiu. Ale życie jest piękne i życie daje nam wszystko to, czego w danym momencie potrzebujemy. Więc dlaczego jesteśmy szkodnikami? Właśnie dlatego, że zaczęliśmy nie doceniać i zjadać wszystko to, co tak naprawdę nas karmiło. Naszą ziemię, naszych przyjaciół, znajomych i tak dalej. I to, co się wydarzyło na rynku i to, co się wydarzyło w naszych życiach, jest właśnie odpowiedzią na to. Ktoś gdzieś na górze widział, że innej formy nie ma, dlatego też tak naprawdę spotkało nas to, co spotkało. Ale jestem w stu procentach przekonany, że znajdziemy w tym dobre strony i podobnie jak ja, będziecie umieli docenić ten piękny dzień, docenić to wszystko, co jest dobrego wokół nas i tego Ci z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego, wielkich, pozytywnych wibracji, wysokich rejestrów i fantastycznych ludzi wokół siebie. Miłego dnia. Hej, cześć!